Hej! Nawet miesiąc nie minął, mam nową paczkę do unboxingu. Yy, Kraftklub, także drugi unboxing, druga paczka przyszła, ta pierwsza była jakby zamówiona wyjątkowo pod koniec miesiąca, więc przyszła szybko. Kolejna paczka. Mamy kwietniową paczkę z Kraft Klubu. Oto ona. Co najśmieszniejsze. Już przez chwilę myślałem, że browar Eddie będzie. Nie wiem, czy widzicie. Eddie. Dobra. Mm. Lecimy. Nie ma co tu za bardzo. A, pierwsza sprawa. Słyszycie, co tam się dzieje? Porażka. Słabo jednak zapakowane. Także no, jednak przydałoby się w przyszłych paczkach troszkę lepiej to zrobić. A, bo jestem na spodzie. No cóż, to dziwne, bo jestem na spodzie paczki. Chociaż naklejka była. Yy, no nic, wstrząśnięte, niemieszane, dobra. Yy, ciekawe, czy w tym przypadku będzie jakieś zagraniczne piwo. Yy, Tropical Imperial I P A wersja kwaśna z wrężela. Dawno nie piłem nic z wrężela. Wrężel zawsze dobrze wypadał. Kurczę, ja chyba tak nie do końca stoję. Mm. Od dwa tysiące czternastego roku ważą. dziewiętnaście przecinek jeden plato, osiem i pół procent alkoholu. Kwaśność z ananas, pomarańcza, mango, kwas mlekowy. Stąd kwaśność. No zobaczymy. Ciekawy styl piwa. Yy, data ważności uh, piętnastego zero trzeciego dwa tysiące dwudziestego. Dużo czasu. Kurczę, no to wyciąganie do góry nogami. Piwne podziemie. Gold Digger West Coast I P A. Znowu zaczyna się dużą ilością piw chmielowych. Yy, piętnaście ekstraktów, sześć przecinek siedem procent alkoholu. West Coast, no spoko, nawet klarowne, mimo jakby to powiedzieć takiego do góry nogami jakby przebywania. Dobra.
Jedziemy dalej. Żytorillo z Pinty. A, data ważności tego Goldiga. Wrzesień. dwudziestego ósmego września dwa tysiące dziewiętnastego. Żytorillo piłem bardzo dawno temu. Bardzo dawno temu. Pinta. Black Rye Amarillo I P A. czternaście plato. pięć przecinek dwa procent alkoholu. Pielgrzymka chyba idzie. Albo tak głośno ktoś się słucha Radia Maria. Dobra. ósmego dziesiątego dwa tysiące dziewiętnastego. Dobry termin. Hmm. Co tu jeszcze? Pinta, Viva la Vita. O, dobre piwo. Troszkę się widzę, tu osad zrobił. Może opadnie, muszę do lodówki wsadzić. No trochę ubogie i tak, ubogo bardzo <laughs> troszkę, bo no Pinta, no to, to w sklepie jest. No myślałem, że będzie coś, czego tak za bardzo w sklepie się nie da kupić. szesnaście i pół plato, pięć przecinek siedem alkoholu, imperialny witbier, Pinta ważne. dwudziestego trzeciego dwunastego dwa tysiące dziewiętnastego. Długi termin. No, nie zmieszczą mi się wszystkie. To jest chyba sztos. To może jeszcze to. Jedno zagraniczne piwo. Duchesse. Także coś takiego. Belgijskie piwo. Mm. Tylko zastanawiam się, jaki to jest styl piwa, bo nie, nie kojarzę. Eee. No nic, przydatność, przydatność. Do spożycia. O, długo. dwudziestego dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego nawet, także spoko. Nie mam też sztos na koniec. Jakieś miały być jeszcze... Hmm. Miały być jakieś fajne dodatki. Ale nie widzę. No jest, ojej. Standardowo. No nie podoba mi się takie podejście. Powinno być coś, jakaś odmiana od czasu do czasu, no. Znaczy, że druga paczka i w koło to samo. To chyba więcej nic nie mam. Nie wsunęło się tam gdzieś. No nie, no to tak ubogo. I ten sztosik na koniec to jest profesja. Bartnik, Bragot, nie? Mm. Wyleżakowane od dwa tysiące siedemnastego roku, czyli tak? Dobrze myślę? Tak, chyba. Okej, w sumie spoko. No, coś ciekawego.
Tak wygląda paczka. Z tamtych poprzedniej paczki wypiłem wszystko praktycznie oprócz tego mm, browar stu mostów. Jaka ocena? No, znaczy te jakieś takie dodatki, bajery mogły być trochę lepsze czasem, może jakiś, jakiś fajny bajer. No, pintą jestem trochę zawiedziony, ponieważ no to raczej wszędzie dostępne, więc y, spodziewałem się piw mniej dostępnych, także no. Natomiast jak to wyjdzie w kwestii degustacji? Zobaczymy, może coś nagram, ale nie jestem pewien, bo ciężko stwierdzić. Tak wygląda Kraftklub w wersji kwietniowej, przynajmniej w moim przypadku, bo zauważyłem na internecie, że możliwe, że te wersje się różnią dla różnych odbiorców, także uważajcie. Jeżeli ktoś z Was wykupi sobie abonament, to może dać znać, czy miał taką wersję lub coś tego typu. Dzięki za uwagę, na razie, hej!